Bardzo szkoda, że tak ten mecz się potoczył. Byliśmy zmotywowani, żeby postawić twarde warunki tutaj, żeby powalczyć, no ale niestety Barcelona jak się rozpędziła, to już każdy nasz błąd sprawił, że leciała trójka albo jakieś łatwe punkty spod kosza, także pogubiliśmy się w pewnym momencie w obronie przede wszystkim, gdzie to był nasz taki główny element do tego, żeby nawiązać walkę, bo na wymianę atakiem nie mieliśmy szans, także jedynym naszym takim przedmeczowym założeniem było to, aby zagrać w obronie bardzo mocno, fizycznie przede wszystkim, no ale to się nie udało, także oni grali bardzo poukładaną koszykówkę, nie oddawali rzutów w pierwszych 5-10 sekundach, czekali na nasz błąd, pierwszy pick and roll, jak zagraliśmy dobrze, oni przenosili piłkę na drugą stronę, zagrali drugi, także gdzieś tam w tych 15-20 sekundach, kiedy my już te nasze rotacje nie były tak dobre, wykorzystywali to i rzucali po prostu z otwartych pozycji, mieli 28 asyst, niesamowitą skuteczność za 3, także kiedy poczuli już ten wiatr w żagle, to naprawdę ciężko było ich zatrzymać. Także przede wszystkim obrona nam tutaj troszeczkę zawiodła i nie zagraliśmy tak, jak chcieliśmy. Brakowało nam tych paru momentów, gdzie żeby te mecze, które graliśmy na styku, żeby wygrać, także troszeczkę może doświadczenia w tym momencie, ale niestety no tutaj jest poziom taki, że 2-3 błędy kończą się 10-punktową porażką, czy 8, także w tych wszystkich meczach mniej więcej tak było. Dzisiaj Barcelona nas, że tak powiem, pobiła bardzo mocno, ale z resztą meczy nie było tak źle, także szkoda, że nam się nie udało gdzieś po drodze wyrwać jeszcze jednego zwycięstwa. No ale trudno, gramy dalej, teraz się skupiamy na naszej polskiej lidze i później mamy kolejny mecz, w którym będziemy próbować przede wszystkim zagrać naszą koszykówką, jaką trenujemy na co dzień tutaj na treningach i jakie trener ma do nas założenie, także spróbujemy to realizować i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.